Oglądałem ostatnio film Casey'ego Neistata o robieniu trudnych rzeczy. I nie chodzi mi o wstawanie rano, mycie naczyń, sprzątanie, chociaż tak, te czynności również są trudne i czasami ciężko się zmotywować do posprzątania kuchni. I naszła mnie refleksja na temat trudnych rzeczy, których w swoim życiu nie robiłem i jakie były tego konsekwencje. I chciałem Wam o tym trochę opowiedzieć, bo łatwiej było w liceum wyjść ze znajomymi niż skupić się na nauce. Ale też wtedy nie do końca wiedziałem, co chcę robić, więc jest na to jakieś wytłumaczenie. Może teraz tłumaczę się w ten sposób, ale jednak coś w tym było. Nie przykładałem się do nauki w domu. To również spowodowało, że maturę nie zdałem na najlepszy wynik, jaki sobie mogłem wymarzyć, i składając papiery na studia do jednej uczelni, do Politechniki Warszawskiej, na 5 kierunków, nie dostałem się na żaden. I na przełomie lipca i września 2014 roku zostałem z niczym, z brakiem perspektyw na przyszłość studiów, na to, co będę robił dalej i gdzie będę się uczył. Wtedy zaczęły się próby ratowania sytuacji. Moja ciocia, siostra mojej mamy, skontaktowała się ze swoim byłym wykładowcą z jednej z polskich uczelni, żeby dowiedzieć się, czy są jakieś szanse na to, żeby w jakiś sposób jeszcze się dostać. Na szczęście były szanse, nie dlatego, że się skontaktowała, ale po prostu na 2014 rok, na kierunki, na które ja składałem, czyli to była chęć pójścia na elektrotechnikę albo informatykę, bo naprawdę w tamtym momencie jeszcze nie wiedziałem, co chcę robić w życiu. Otwierały się dodatkowe nabory, ponieważ nie było aż tak wielu studentów na te kierunki. To wielkie szczęście, bo jak dobrze pamiętam, w następnych latach, kiedy już studiowałem, będąc na drugim i trzecim roku, te kierunki były dużo, dużo bardziej przepełnione. Do tego stopnia, że studenci nie mieścili się na auli, która była im zarezerwowana na ich wydziale, tylko musieli korzystać z auli na innym wydziale, ponieważ była po prostu większa, przygotowana na większą ilość osób. Rekrutacja dodatkowa się wtedy otworzyła, ja złożyłem papiery, no i udało się dostać i na elektrotechnikę, i na informatykę. No i w tamtym momencie musiałem w sumie zdecydować. Za bardzo nadal nie wiedząc, co chcę robić, stwierdziłem, że zawsze lubiłem robić rzeczy z komputerami, więc może po prostu pójdę na informatykę. Myślałem, że jak idę na informatykę, to będę robił coś w Photoshopie. Robiłem w Gimpie, na grafice komputerowej, więc trochę miałem rację. Ale to był tylko jeden przedmiot z tych wszystkich, które tam były.
Mam jeszcze inny przykład nierobienia trudnych rzeczy w swoim życiu. Okres gimnazjum i koła naukowego zajęć dodatkowych z matematyki, gdzie miałem predyspozycję na to, żeby przygotować się do olimpiady, która pozwoliłaby mi na przykład nie pisać egzaminu gimnazjalnego i móc pójść na przykład do lepszego liceum. Matma przychodziła mi bardzo łatwo, zajęcia dodatkowe z matmy również, ale kiedy pojawiło się przygotowywanie do tych konkursów matematycznych, do olimpiady matematycznej, no to to już było coś trudniejszego. Coś, na co ja wtedy nie miałem motywacji. Nie chciałem robić trudnych rzeczy, więc ich nie robiłem. Pierwszy etap olimpiady matematycznej przeszedłem z dobrym wynikiem, no i dostałem się do tego finału wojewódzkiego, gdzie pisało się kolejny test. Od pani matematyczki miałem przygotowane różne materiały, żeby powtarzać sobie w domu, żeby robić różne zadania. No oczywiście tego nie zrobiłem. Nie zrobiłem tego w żadnym stopniu, nie przygotowałem się w ogóle dodatkowo. Nie zrobiłem tej trudnej rzeczy. Zostałem finalistą. Napisałem ten egzamin, ten konkurs matematyczny na jakieś 8 punktów. Miałem tytuł finalisty, no ale to nie dodawało mi nic innego oprócz jakichś tam chyba dodatkowych punktów przy dostawaniu się do liceum. Jednakże no, gdybym się przygotował, to miałbym dużo prościej, tym bardziej, że na tym konkursie było dokładnie zadanie, które ja miałem na jakiejś 5. czy 7. stronie tych przygotowanych notatek od mojej pani od matematyki. Tylko że ja tam nawet nie zajrzałem, więc nic dziwnego, że tego nie umiałem. Cóż, bywa. Pytanie, czy w ogóle kiedykolwiek zacząłem robić te trudne rzeczy. Tak, zacząłem je robić na studiach. Zacząłem je robić w momencie, w którym miałem konkretny plan działania na to, jak chcę, żeby wyglądały moje kolejne lata. Co chcę osiągnąć za kolejny rok, dwa. I wtedy zacząłem faktycznie robić trudne rzeczy. A jaki był to plan? Plan był taki, żeby po drugim roku studiów zacząć pracować jako programista. Wydawało się dosyć ciężkie z uwagi na to, że swoją jakąkolwiek przygodę z programowaniem zacząłem właśnie Od studiów. Czy wtedy faktycznie dla mnie to były trudne rzeczy? Tak. Nauka dodatkowa, nie tylko to, co jest na studiach, tylko wybór konkretnego języka w kierunku takim, w jakim chcę podążać i znaleźć pracę. Dodatkowo same studia, kontynuowanie ich i nauka na nich, również zaliczanie wszystkich kolokwii i tak dalej. Nagroda w tym wszystkim była taka, że faktycznie po drugim roku studiów na wakacje udało mi się znaleźć pierwszą pracę. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. Przepracowałem w tej firmie wakacje i zaczął się kolejny semestr i kolejne trudne rzeczy. Okazało się, że w sumie trudniejsze niż proces nauki do samej pracy, bo było to pogodzenie 3/5 etatu, studiów dziennych oraz chęci robienia czegoś dla siebie, czytaj wyjścia ze znajomymi, uczestnictwa w kole naukowym, wtedy również jeszcze przez jakiś czas prowadzenia koła naukowego. I wydaje mi się, że to był wtedy najcięższy czas dla mnie, mojego organizmu, odnośnie krótkiego snu, dużej ilości obowiązków, stresu, ale to było po coś. To były te trudne rzeczy, które robiłem, to były te trudne rzeczy, które później zaowocowały w dalszej karierze i rozwoju. Zaowocowały mi chociażby nauką umiejętności miękkich, bo miałem epizod w swoim studiowaniu, że byłem student partnerem Microsoftu. Prowadziłem różne szkolenia, organizowałem konferencje, musiałem kontaktować się z różnymi osobami z branży. Byłem również ambasadorem studenckim jednej z firm IT podczas gdy byłem studentem. To również otworzyło mi wiele możliwości, ale również nauczyło mnie wielu różnych sytuacji, jak się zachować, jak z kimś rozmawiać, jak prezentować niektóre rzeczy, jak również sprzedawać swoją ideę, jak opowiadać o produktach i tak dalej. I to w tym momencie wykorzystuję na co dzień w pracy, kiedy muszę porozmawiać z kimś, kto nie jest z działu IT, kto jest na przykład product managerem i muszę mu opisać problem. I widzę tą różnicę, gdy ktoś, kto jest tylko techniczny, opisuje ten problem, ktoś, kto właśnie ma braki w tych umiejętnościach miękkich i takiej osobie jest go ciężko zrozumieć. Jest mu ciężko dojść do zrozumienia, o co tak naprawdę chodzi tej drugiej osobie. Zauważyłem, że mi przez te doświadczenia, przez te właśnie trudne rzeczy, przez ilość tych trudnych rzeczy, które robiłem wtedy, mam teraz łatwiej. Ostatecznie podsumowując to tak wszystko, co chciałem Wam przekazać, to to, że czasami warto Robić te trudne rzeczy. Te trudne rzeczy, które faktycznie mają Cię doprowadzić do jakiegoś celu, który sobie wyznaczyłeś. Ja na etapie szkoły średniej tych celów jeszcze nie miałem. Nie wiedziałem, co chcę robić, więc za bardzo nie miałem tych trudnych czynności do wykonywania. Także tak, tym chciałem się z Wami podzielić w tym vlogu. Sprawdźcie również wcześniejsze filmy i jeżeli chcecie, to możecie zostawić obserwację.